W tygodniku Do Rzeczy nowy 33 numer właśnie wchodzi do rozpowszechniania. Piszemy tym razem o Prawie i Sprawiedliwości, ale piszemy trzymając się z dala od histerycznych emocji, które panują w polskiej debacie publicznej, po prostu zdroworozsądkowo, konkretnie, merytorycznie, tak jak mamy w zwyczaju. O wojnie na wielu frontach, którą PiS prowadzi. Czy te fronty mają sens, czy jest szansa powodzenia, czy trzeba było tak wiele ich otwierać, a jeżeli otworzono, to dlaczego? Mój tekst i tekst Jana Pospieszalskiego to część bloku okładkowego, a do tego jeszcze Kręte ścieżki Jarosława Gowina, artykuł Kamili Baranowskiej o byłym już wicepremierze i całej historii jego rozstania ze Zjednoczoną Prawicą, która czy utrzyma teraz większość sejmową i będzie rządzić, czy nie będzie rządzić, czy powinna rządzić. No o tym właśnie w tygodniku Do Rzeczy. Dobre pendant do tego to wywiad z hiszpańską deputowaną partii Vox, Lourdes Méndez Monasterio, która opowiada o tym, jak uległość centroprawicy, tradycyjnie rozumianej prawicy hiszpańskiej, tej prawicy, do której dość blisko jest Prawu i Sprawiedliwości, doprowadziła do tego, że Hiszpania znalazła się pod władzą fanatycznych socjalistów. Obyśmy nie powtórzyli tej drogi, którą Hiszpania przeszła i nie ponosili tych kosztów, które ona ponosi. Poza tym w opiniach zwracam uwagę na teksty, które między innymi dotyczą Europy, konkretnie tekst Marcina Masnego. Spadają na nas gromy za to, że ośmielamy się w ogóle rozważać to, czy opłaca się być w Unii Europejskiej i czy powinno się myśleć o polexicie, a jeśli tak, to co o nim myśleć, jak się do niego przygotowywać. Tymczasem Marcin Masny, poza tym, że podkreśla to, co zawsze twierdziłem ja osobiście i myślę, że każdy się z tym zgadza, iż tylko obecność wśród opcji, które mamy na stole, również opcji polexitu, jest jakimś argumentem w rozmowach z eurokratami, ale nie jest to jedyny argument, który mamy i nie jest to też jedyna możliwość. Bardzo ciekawy tekst o tym, że bycie w Unii Europejskiej i niebycie w Unii Europejskiej to nie jest stan zero-jedynkowy. Są możliwe do stworzenia rozmaite koalicje, są możliwi do znalezienia sojusznicy w przebudowywaniu Europy. Polecam także tekst Łukasza Warzechy o kolejnych szaleństwach ekologistów i tekst Jana Fiedorczuka, też korespondujący z tematem okładkowym Tłuste koty prezesa. Kogo może mieć Jan Fiedorczuk na myśli?
No nie powiem, sami Państwo zgadnijcie, sami Państwo przeczytajcie i tekst Wojtka Cejrowskiego, i tekst Kai Godek, i wywiad z prezesem IPN-u nowo wybranym, no i cały zestaw tekstów o gospodarce, o zagranicy, o historii, czyli najnowszy 33. numer Do Rzeczy w papierowym wydaniu w kioskach od poniedziałku, w sprzedaży elektronicznej od niedzieli, w prenumeracie cyfrowej, zwłaszcza w prenumeracie redakcyjnej, dający dostęp również do strefy Do Rzeczy Plus na stronie dorzeczy.pl, najliczniej odwiedzanej stronie ze stron, umownie mówiąc, prawicowych. Bardzo serdecznie zachęcam.